Cześć widzowie, dzisiaj Dzień Dziecka, więc z tej okazji przegoniłyśmy Daniela i zapraszamy Was na odcinek specjalny o Harrym Potterze.
Zanim ruszymy, zwróćcie uwagę, czy macie zasubskrybowany ten kanał, bo inaczej dementorzy was znajdą.
Pamiętajcie o zaznaczeniu dzwoneczka. Dzięki niemu otrzymacie powiadomienia o każdym nowym filmie.
Harry Potter to seria 7 powieści fantasy autorstwa brytyjskiej pisarki J.K. Rowling. Cykl przedstawia świat magii, czyli społeczność czarodziejów istniejącą równolegle do świata niemagicznego, tak zwanego mugolskiego. Nauka w Hogwarcie trwa 7 lat i rozpoczyna się w wieku 11 lat, a uczniowie podzieleni są pomiędzy 4 domy: Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw i Slytherin, nazwane na cześć 4 założycieli szkoły. Produkcja serii filmowej Harry Potter odbyła się w latach 2000-2011. Wszystkie filmy wyprodukowało Warner Bros. Pictures wraz z Heyday Films, a jej głównym producentem był David Heyman. Autorem scenariuszy był Steve Kloves, a w główne postacie wcielili się Daniel Radcliffe, Emma Watson i Rupert Grint.
Jak wyglądają teraz?
Sprawdźmy to razem!
Sprawdźmy to razem!
Co ci powiem, to ci powiem, ale ci powiem.
Rupert Grint ma arachnofobię, więc nie musiał specjalnie grać w scenie, w której on i Harry spotykają na swojej drodze Aragoga.
Czy wiedzieliście, że w Szkocji można przejechać się prawdziwym Hogwarts Express? Na pokładzie pociągu znajduje się magiczny sklepik, w którym będziecie mogli kupić czekoladowe żaby i fasolki wszystkich smaków.
J.K. Rowling jako pierwsza osoba na świecie została miliarderką dzięki pisaniu książek.
A wiecie, co jest ciekawsze?
Druga część obsady.
Zapraszamy!
Pewnego dnia starzec przychodzi do czarodzieja i prosi go, aby usunął przekleństwo, jakie zostało na niego rzucone 40 lat temu. Czarodziej zgadza się i mówi.
Musisz tylko wypowiedzieć te słowa, które zostały użyte do nałożenia przekleństwa na ciebie.
Starzec bez wahania mówi.
Ogłaszam was mężem i żoną. Co dodaje czarodziej do zupy? Trochę magii.
Na wasze dowcipy czekamy w komentarzach.
Może bez magii, ale udało nam się wyczarować trzecią część obsady.
Pytania są tendencyjne.
Jak nazywała się najlepsza przyjaciółka Harry'ego Pottera?
Odpowiedź A. Lavender Brown.
Odpowiedź B. Luna Lovegood.
Odpowiedź C. Hermiona Granger.
I odpowiedź D. Ginny Weasley.
Nie, ja tylko pociągnął.
A teraz czas na szybkie losowanko.
Kolor czarny, a więc w przyszłym tygodniu przenosimy się do Stanów Zjednoczonych.
Piszcie propozycje swoich odcinków w komentarzach.
Jeśli chcecie więcej odcinków Kiedyś kontra teraz, subskrybujcie ten kanał.
Włączcie sobie dzwoneczek.
I zostawcie łapkę w górę. Wtedy macie pewność, że żaden odcinek Was nie ominie.
A dzisiejszy odcinek zamiast Daniela poprowadziły
Michasia i Łucja.
Marysia i Łucja.
Bardzo dziękujemy.
I do zobaczenia!